Co to są? Skarpetki i taka bombka, taka myszka. Powiesisz?
Mhm.
Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogmasie!
Au.
Na kogo kanale? To jest mój czy twój? Mój? A kto nagrywa też?
Nie.
No właśnie. I dzisiaj zaczynamy dzień od zrobienia...
Naleśników.
A to ty nie umiesz mówić?
Naleśników.
A to ty tak mówisz?
Naleśników.
Naleśników! Robię naleśniki, bo Kostek sobie już wczoraj zażyczył na śniadanie, ale wczoraj nie było czasu. Wczoraj w ogóle był bardzo zwariowany dzień.
Uga buga.
I praktycznie nic nie udało mi się nagrać, ale wieczorem byłam z dziewczynami na wigilii takiej koleżeńskiej i było fajnie, bardzo miło.
Bo. Nie.
Mieliśmy taką historię i mogłyśmy wrócić do domu.
Nie było fajne.
Jedna z dziewczyn przyjechała samochodem, no i chciałyśmy już jechać, więc ona powiedziała, dobra, padał śnieg, było zimno, idę nagrzać w tym aucie, wy się zbierajcie i przychodźcie.
Nie było fajne.
I ona wyszła z tego auta, kluczyki zostawiła w środku i mogłyśmy później wejść do auta. I było półtorej godziny stania przy aucie i kombinowania, co by tu zrobić. No, ale koniec końców na szczęście się udało, wróciłam do domu trochę później niż było zaplanowane. Nie? A teraz robimy naleśniki. Kto tutaj szykuje stół? Kto szykuje stół na pyszne śniadanko? Mama musi rzeczy stąd pozabierać. Schowasz te nożyczki, Kostik? Ostrożnie, schowaj tam do szafeczki.
Co tam, kochanie?
Bo co auto dostałem od kalendarza i patrz.
Dwa takie same? Pokaż. A one nie są identyczne, Kostuś. Ale mają inny kolor troszkę, widzisz?
Tak, ale identyczne.
A coś jeszcze było w kalendarzu, czy tylko autko?
Nie, nie było. Wiem, że chyba mi nie pozwolisz lizak i to.
Lisak miałeś?
I to. No i jeszcze auto.
Wow, super. Pozwolę ci lizaczkę.
Coś?
To jest chyba jakiś zdrowy lizak.
<laughs> Aha.
To co, chcesz teraz?
Tak.
Właśnie będę sobie robić kawę i tak polubiłam ten kubeczek choinkowy, że zrobię sobie w nim. Tutaj mamy ciasto, chlebek bananowy, jeszcze niedokończony, więc czas na kawę, bo ja się dzisiaj chyba bez kawy inaczej nie obudzę. Mamy godzinę 12, a ja, słuchajcie, no jeszcze nic nie zrobiłam. Oprócz naleśników dla Kostka na śniadanie, prawda, Kostinek? Taki obiad w niedzielę. Jaką pizzę najbardziej lubisz?
Margaritę.
<laughs> Kostek nam robi piękną choineczkę z takich brylancików.
Już nie robię, tylko mam odpoczynek.
Masz odpoczynek. No tak, bo to jest bardzo męczące. Posłuchajcie, zobaczcie, ile tych koralików jest, a ile trzeba ich dokleić do tej choineczki. No jest to strasznie męczące, ale to jest spoko zabawa, co?
Nie.
Teraz już się trochę zmęczyłeś?
Tak.
No właśnie, Kostek się trochę zmęczył, ale jak ci mama pomoże, to szybciej pójdzie, co? Chciałbyś, żebym ci trochę pomogła? Dzisiaj w ogóle mam postanowienie, że posprzątam sobie w szafie. Dlatego, że w końcu po długim okresie oczekiwania przychodzi szafa. Chyba we wtorek ma przyjść nowa szafa, więc muszę zrobić w tej starej porządek, żeby... W sumie to nie przemyślałam tego, bo kurde w weekend już było trzeba ją skręcić i nie byłoby problemu tak to z tą nową, jak ona przyjdzie. No nic, posprzątam ją, zrobię zdjęcia, wystawię ją na OLX. Szybko się sprzedała, szybko się sprzedało łóżko, szybko się sprzedała komoda, więc myślę, że z tą szafą też nie będzie większego problemu. I tak to zrobimy, nie, Kostisiu?
Tak.
Pomożesz sprzątać mamie szafę?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo nie.
Pomóż mi sprzątać szafę.
Nie.
Proszę.
Nie.
Pomożesz mi, ty lubisz wyrzucać różne rzeczy i przeglądać, co gdzie jest. Będziemy sprzątać tą szafę, co na korytarzu stoi, bo przyjdzie nowa, wiesz? We wtorek ma przyjechać.
A czemu?
No bo będziemy mieć nową, większą. Żeby weszło więcej rzeczy.
Bla, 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 bla.
Tylko spójrz, ile miłości jest w nas.
Bla, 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 bla.
Zobacz, już mam wszystkie piątki, spójrz, czy już wszystkie, czy jeszcze gdzieś została.
Ej, bo ja nie widzę
Tu jeszcze na dole, a poza tym?
tutaj.
A jeszcze tutaj jedna. Kończysz, czy mama?
Nie kończę.
Ty chcesz?
Tak. A wiesz, ja to wszystko zrobiłem?
No wiem, wiem.
To.
Tak. Słuchajcie, mam wnioski co do tych chusteczek, które dorzuca się do suszarki. One naprawdę fajnie się sprawdzają, ale trzeba dołożyć więcej niż jedną. Bo jeśli damy jedną, to nie czuć tego prania. Ale jak ja teraz wrzuciłam chyba 3 do jednego prania, to naprawdę już to pranie bardzo ładnie pachnie, więc jeśli zapomnicie albo nie używacie płynu do płukania, to super sprawdzają się te chusteczki, tylko trzeba dołożyć więcej niż jedną do jednego suszenia. I one nadal pachną, więc w sumie na upartego, gdybym je jeszcze raz wrzuciła do jakiegoś cyklu suszenia, to może nadal będą dawać radę? Nie wyrzucę je, przetestuję.
Never.
Muszę się przebrać? A jak nigdzie dzisiaj nie wychodzę, tylko będę sprzątać i spędzać czas w domu, to mogę się nie przebierać? Tak? Pozwalasz mi?
Nie.
A dasz mi buziaka?
Nie.
A wiesz, że cię kocham?
Nie.
Duży przytulas? Co, teraz szybciej idzie już, co? Kupiłam też tą wstążkę w sklepie i bardzo mi się podobają, jak te srebrne wstążki wyglądają u nas na choince, bo one są z takiego połyskującego materiału. Nieładne są, prawda? O, tutaj jedna spadła. A ja już nawet wiem dlaczego. Bo kostek cały czas chodzi i choinką rusza. Prawda to jest?
Nie, nieprawda. Franek.
Proszę nie kłamać.
Franek.
Proszę nie kłamać.
Franek.
Zaraz powiążemy te kokardki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Wzięłam i pozwijałam te wstążki. Chodź, Kostuś, zobaczymy, jak będą wyglądać na choince. Jak coś, to je zdejmiemy, ok? Jednak ładnie wyglądają te wstążeczki i je zostawiam. Ja, słuchajcie, naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale nie mogę się w tym roku ogarnąć. Chyba chcę za dużo rzeczy po prostu zrobić, a robiąc wiele rzeczy naraz nie robi się <laughs> do końca niczego. Nie, no i okej, w niektórych szafkach rzeczywiście mam już posprzątane, mam, oj, przepraszam, mam ogarnięte i wygląda to spoko, ale w niektórych jest jeszcze totalny Armagedon. I są dwie takie szafy, które chciałabym Co to jest? No,
Pokaż. Pokaż.
spodnie do prania. Się ubrudziły kremem. Chyba kremem. I mam dwie szafy, które chciałabym ogarnąć i jeszcze kilka rzeczy w kuchni też. A dzisiaj mam taki dzień, wiecie, widzicie, lenia. Dzień w piżamach, tylko zarzuciłam sweterek, bo trochę mi było zimno. Idę ogarniać tą szafę, ale nie wiem, czy wam mówiłam, popsuła nam się pralka. Zaczęło się, kiedy to się stało? W piątek, nie?
Wczoraj. Wczoraj.
Po prostu ta pralka ma swoje lata, ona ma, słuchajcie, 12 lat. Ona jest tutaj ze mną, odkąd ja się tutaj przeprowadziłam i poszłam na swoje. Zresztą tak samo było z tym łóżkiem, które sprzedaliśmy, więc no coś się kończy, coś się zaczyna. Pewne etapy. Ja myślę, że i tak ta pralka 12 lat, to ona przetrwała kupę, kupę czasu i spoko. Muszę iść po...
Kupa.
Co ty powiedziałeś?
Kupa, kupa.
Kupę czasu, tak. Muszę w ogóle sobie kupić soczewki, bo mi się skończyły, a na święta na pewno chciałabym chodzić w soczewkach, więc jutro muszę to ogarnąć, muszę sobie zapisać, bo jak ja sobie takich rzeczy nie zapisuję, to później nie pamiętam i po prostu pędzę do domu, robię jakiś obiad i później znowu pędzę do pracy i zapominam o tym. Dlatego też muszę sobie to zapisać teraz, za pamięci. Pranie wozimy aktualnie do moich rodziców, do mojej mamy albo do teściów. No ale chyba jutro trzeba będzie jechać kupić nową pralkę. Zresztą Dominik mówi, że on jeszcze dzisiaj będzie kombinował z tą pralką, zobaczyć, czy w ogóle da się to naprawić, czy to się opłaca. Ale ja myślę, że chyba Chyba bez sensu. Skoro ta pralka ma 12 lat. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, ale podejrzewam, że pewnie trzeba będzie kupić nową, więc kolejny wydatek przed świętami, taki bardzo, bardzo mocno nieplanowany. No trudno. I właśnie teraz Dominik pojechał zawieźć pranie. Jedno do swojej mamy, ja też już byłam w piątek zawieźć jedno do swojej mamy, a prania mamy tyle, więc my w ogóle naprawdę bardzo dużo pierzemy i brudzimy, jak to chyba przy czteroosobowej rodzinie, więc bez pralki nie wyobrażam sobie życia. Ja nie wiem po prostu, jakieś dziewczyny, kobiety funkcjonowały bez pralek, suszarek automatycznych. To jest dobrodziejstwo tych czasów, naprawdę. Słuchajcie, jestem z siebie dumna, bo właśnie zamówiłam ostatnie rzeczy, które będą mi potrzebne na święta, więc już mam to wszystko z głowy, już nie muszę być pomocnikiem świętego Mikołaja. Naprawdę bardzo się cieszę, naprawdę się bardzo cieszę. Teraz tylko, żeby to wszystko dotarło, ale jest jeszcze cały tydzień, więc myślę, że chyba się uda. W końcu czas zabrać się za tą szafę. Tutaj zostawiam sobie rzeczy, które zostawiam z niej. W ogóle tu jest straszny, straszny bałagan. Tu jest wszystko i nic. Widzicie, odkurzacz, jakieś papiery i inne rzeczy. Wstyd, no ale no niestety każdy ma w swoim domu taką, a może nie każdy, ale ja mam <laughs> w swoim domu taką szafę wstydu i to jest jedna z nich, <laughs> nie pierwsza i ostatnia. I no co, no tamta przyjdzie, będzie miała zdecydowanie więcej miejsca, będzie miała taki oddzielny słupek właśnie, żeby powiesić. No można powiesić sobie ciuchy, ale ja tam włożę właśnie wszystkie szczotki, odkurzacze i tak dalej, i tak dalej. Reszta myślę, że do góry właśnie będzie przeznaczona na chemię, a będę miała tutaj jeszcze taki jeden słupek, który jeszcze nie wiem, na co wykorzystam. Może po części na zabawki kostka, może po części na swoje ciuchy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zmiana planów. Słuchajcie, okazało się, że te światełka, które były tutaj zamontowane, one działają na balkonie. I tym sposobem te pójdą na szafę. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone.
Kupiłam to mydełko w Rossmannie i to, i to, które stoi w drugiej łazience, mają tak piękny właśnie świąteczny zapach, że super, pięknie wyglądają też, bo są, ładna jest ta złota naklejka z tymi misiami, naprawdę czad. No teraz to wygląda przepięknie, mamy bardziej oświetloną girlandę niż choinkę. Chociaż nie no, na dole choinka jest spoko, to do góry. W przyszłym roku robimy zamiankę, już teraz nie będę zmieniać, ale w przyszłym roku dajemy te tu, a te tu. I tak będzie zdecydowanie lepiej.
Przytulaski, a nie pchanie.
Lenie śmierdzące, wstawać! Wstawać, lenie śmierdzące! Dobra, dolną część tej szafy już ogarnęłam. Tutaj mamy pościele, jedno taka awaryjne, okropne jeszcze żółte prześcieradło zostawiłam, ale je zostawiam. Poza tym wszystko już jest fajne, nowe, czyste. Tutaj mamy ręczniki, te dwa też jeszcze tak awaryjnie zostawiłam. Chcę sobie kupić w ogóle nowy komplet ręczników. Wszystkie takie już bardzo, bardzo złe wyrzuciłam. Te są też awaryjne. Tutaj natomiast mamy dział prezentowy, jak to się śmieje, bo masa torebek prezentowych różnej wielkości, jakieś wstążeczki, pierdółeczki, papiery do pakowania, kartki, balony i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to wygląda. I jeszcze został ten bajzel do ogarnięcia. Co ty robisz?
To nie na głowę, to na drzwi.
A ustawiasz napis jakiś?
To są dwa? A tutaj inne problemy.
Dobrze, już wystawiam. Zapalam światło.
To ten za kalendarz.
Nie, tyle już zrobiliśmy, a w praktyce nadal jest tak dużo do zrobienia, że cała kuchnia. Dzisiaj tą szafę jedną ogarnęłam. No okej, dwie w sumie, bo jedną też przejrzałam, wyrzuciłam rzeczy. Reszta czeka na nową szafę, więc też jest jeszcze bałagan.
Ta szafa też jest w miarę ogarnięta, też dużo rzeczy wyrzucone, więc to zdecydowanie na plus. Ale cała kuchnia jest jeszcze do zrobienia, poza tym znowu będzie bałagan w przyszłym tygodniu, jak przyjdzie ta nowa szafa. No i tak w kółko, i tak w kółko. Teraz chwilę, bo Kostek chciał obejrzeć najnowszego vloga, bo jakby on ich nie ogląda, on tylko widzi, jak nagrywam. Więc raz na jakiś czas chcę sobie obejrzeć. Obejrzał i teraz już jest późno, bo jest prawie 10, nie, 21:20, to jeszcze nie, ale biorę go do spania. A ja tu jeszcze później muszę troszkę ogarnąć. Siebie przede wszystkim. Na jutro do pracy, bo jutro wcześniej wstajemy. Bo Kostek jutro się... Co będziesz jutro robił w przedszkolu? Pierniczki.